Dzień dobry, moi drodzy, jest godzina trzecia trzydzieści sześć, a ja jestem w drodze do Madrytu. Ale będzie to specjalna podróż, ponieważ dzisiaj przejdziemy Madryt na nogach. trzydzieści kilometrów z dworca do domu, gdzie mieszka Mira, Kinga, Pedro i dzieciaki. Także subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco. Na razie jestem w galerii, żeby dostać się na lotnisko w Krakowie, a raczej w Balicach. Jak to ładnie się składa. Balice, Barajas. O dziewiątej powinienem być, dziewiąta czterdzieści w Madrycie. Stamtąd, a stamtąd to się później dowiecie, jaki jest plan. Subskrybujcie kanał. Subskrybuj kanał. Podróżnicy. Patrzcie się, ile ludzi czeka na pociąg, gdzie gdzieś jadą. Cały dobytek życia spakowany w tym plecaku. Szybki przejazd przez Kraków i nie tylko. Czwarta trzydzieści siedem dokładnie. Za półtorej godziny mamy lot. Można byłoby się tu jeszcze chwilę przejść, ale że tak powiem, mi się nie chce. Czas wskoczyć do samolotu. Patrzcie się, ile ludzi przemieszcza się z samolotami z Krakowa do innych miejsc. Pierwsza przeszkoda za mną, bilet przeszedł. To znaczy, że mam dobry bilet. Teraz kontrola.
A. Całkiem chłodno w tym Krakowie jak na razie jeszcze. No ale pewnie za cztery godziny jak będę w Madrycie, to już będzie bardzo, ale to bardzo gorąco.
Again, to all joining passengers, you are all very welcome on board this Ryanair flight operated by bus uh, V F R five three five seven taking you to Madrid.
Siedzimy już w samolocie, więc już niedługo lecimy.
Ladies and gentlemen, please keep on moving. Please try to take your allocated seats. Escort.
No dobra, wysiadłem z samolotu, wyszedłem z lotniska. Teraz staram się dostać na drugą stronę miasta, czyli tam, żeby przejść dokładnie na drugą stronę miasta, drugą stronę autostrady. Czy mi się to uda? Jeszcze nie wiem, bo ta kładka, którą chciałem przejść, jest gdzieś, gdzie jej nie ma. Ale idę dokładnie tą stroną, żeby wyjść koło Mercadony. Więc prawdopodobnie zaraz to będzie takie skrzyżowanie, takie rondo, gdzie będzie Mercadona i tam sobie właśnie przejdę i pójdę sobie kupić coś do picia. Patrzcie się, jakie zajebiste boisko. Wycieczka krajoznawcza po Madrycie, prawie jak The Cage w Nowym Jorku. Nic, tylko grać. Zajebiste. Pewnie tu jakieś amigo. Patrzyłem na Google Maps, to Google Maps mi nie pokazywało tego miejsca, więc prawdopodobnie już się wyłożyłem na pierwszej ulicy i się zgubiłem. Więc pójdziemy wedle intuicji, która mnie nigdy nie zawodzi, i pomyślimy zaraz co i jak i gdzie. Powinniśmy iść w tamtym kierunku, żeby dojść do centrum. Ale się będziemy pytać. Od tego mamy buzię. Przed nami przystanek, więc prawdopodobnie powinna być mapka, gdzie jesteśmy.
Więc zaraz się dowiemy, gdzie jesteśmy, czym możemy jechać. Znaczy, czym moglibyśmy jechać. Oczywiście pojedziemy, pójdziemy na nogach. Mamy takie autobusy i któryś chyba z nich mi pasuje do miasta, ale zaraz zobaczymy. No nic, idziemy dalej, bo e, przystanek, na którym byliśmy i, i z którego jeżdżą autobusy, jeżdżą w miejsca, o których w ogóle nie słyszałem, więc musimy szukać dalej. Ale skoro wyszliśmy stamtąd, to musimy iść przed siebie. No. Następny przystanek. Zaraz się coś dowiem. Hmm. Idziemy tam. Patrzcie się, jak ładnie. Jak ładnie jest się zgubić w Madrycie. A najlepsze jest to, że nie wiem, gdzie jestem. Chyba idę dobrze. Nie mam roamingu włączonego i nie mam internetu. Więc e, jak zaraz czegoś nie wymyślę, to tak będę szedł i szedł. Ale takie fajne uliczki tu są. Patrzcie się. I szedł. Ale idziemy. Może trafimy tam, gdzie chcemy dojść. A może nie. Najwyżej przyjdę wieczorem. Pieniążki mam, kupię sobie coś. Nie będę udawał, że jestem jakimś królem podróży. Skorzystałem z internetu, bo byłem w sklepie w Mercadonie, w jakimś takim centrum. Kupiłem sobie panią Coca-Colę i wiem, że mam iść prosto. Prosto dojdę do y, ulicy, która prowadzi do Retiro. trzynaście i pół kilometra. Daję sobie dwie godziny spaceru. Jest jedenasta. O trzynastej wsiądę z Retiro w E jeden. Czy ja widzę Wandę? Wanda Metropolitano? Nie, to nie może być Wanda. No nic, zobaczymy. Ale zobaczcie, jak fajnie sobie ludzie mieszkają. Takie niby kamieniczki, niby blok. Całkiem simpatiko to wygląda. Tak. To jest Wanda Metropolitano. No, zdecydowanie miejscówka wygląda jak budynki z San Francisco. A jesteśmy w Europie. Czy Madryt nie jest piękny? No ziomeczki, jestem na głównej drodze. Prosto do parku Retiro. Przede mną jakieś dwanaście trzynaście kilometrów spacerku. Zobaczymy, czy dam radę. Zapewne będzie jechał jakiś autobus. W ostateczności wsiądziemy i pomyślimy.
Dobra wiadomość jest taka, wy tego nie widzicie, ale ja to widzę, że już blisko jest pierwszy punkt, w którym się mogę zatrzymać, czyli Kana coś tam. Czyli jakieś pięć sześć minut stąd na nogach. Zła wiadomość jest taka, że w Madrycie zaczęło padać. I to nie tak lekko, tylko tak, tak zdrowo zaczęło padać i ja się tego całkowicie nie spodziewałem. Bo generalnie nawet nie wiem, jak mam stąd dojechać do domu. No ale cóż, jesteśmy przy parku Juana Carlosa pierwszego, czyli prawdopodobnie był to jakiś prezydent bądź król Madrytu. Raczej król, sądząc, że jesteśmy w państwie królewskim. E, jeśli nie przestanie tak padać, chociaż jest bardzo fajnie, że tak pada, to będziemy musieli zniweczyć moje plany i wsiąść w komunikację miejską. Akwedukty przede mną, jak w Rzymie. Dobra. E, idę już godzinę z lekką przerwą na Mercadonę i jedynie wiem, że idę dobrze. Wiem, że idę w dobrą stronę. Jestem w jakimś parku, to znaczy no, to taki park jak nie park. Oczywiście idę drogą rowerową, bo dlaczego nie? Ale chodzą ludzie, więc jest spoko. I znowu jestem na jakimś przejściu. Będę szedł. Będę szedł w klapkach. Już nie pada. Będę szedł tam i już przejdę autostradę. Czyli tak naprawdę drogę, którą powinienem pokonać, e, którą sobie podzieliłem na trzy części, a mianowicie z lotniska do punktu Kana coś tam przeszedłem praktycznie, bo jestem stąd jakieś pięćset metrów. Takie dość znane rondo. Potem dziesięć kilometrów przejść właśnie z tego punktu, podlinkuję wam nazwę, do parku Retiro. I z Retiro przejechać jedynką do domu.
No muszę wam powiedzieć, że Madryt naprawdę ma swój urok i choć jesteśmy pewnie w dzielnicy e, takiej mniej turystycznej, to i tak te kamieniczki, czy bloki, czy, czy kamieniczko-bloki wyglądają naprawdę bardzo sympatycznie i w każdym z nich można byłoby fajnie mieszkać. E, gdzie jestem? Jestem niedaleko Wanda Metropolitano. Jakiś kilometr. Zaraz dojdziemy do tej głównej drogi, która prowadzi do Retiro i do areny, gdzie walczą, e, nie wiem powiedzieć, gdzie walczą byki, ale to ci, no wiecie o kogo chodzi, ci co ujeżdżają byki. Corrida? Corrida to się chyba nazywa, ale pewny nie jestem. Czy jestem zmęczony po godzinie spaceru? W ogóle nie. W ogóle. Mógłbym iść przez cały Madryt i tak zamierzam zrobić. O, patrzcie się, jakie ładne wejście do bloku. U nas takiego nie ma. Moi drodzy, jedenasta jedenaście. Po dwóch w sumie godzinach spaceru doszliśmy do jakiejś głównej ulicy, która właśnie ta ulica prowadzi do parku Retiro. I nawet możemy się połączyć z Wi-Fi, czyli nie umrzemy. Na tej ulicy prawdopodobnie jest, są trzy McDonaldy, jeden K F C, jakiś Burger King, więc spoko. Spoko. Szkółka, boisko. Wiem, że trochę mi ręka się trzęsie, ale już troszeczkę jestem zmęczony. Nie na tyle, żeby nie iść, ale okej. Byłem tu, przeszedłem jakoś osiedlem tu, potem se poszedłem tu, przeszedłem przez przejście, potem przeszedłem jakoś tutaj tym osiedlem tutaj, przeszedłem tutaj przez przejście i jestem teraz przy gdzieś tu Torre Areas, Torre Areas, a do przejścia mam jeszcze do Retiro tutaj.
Zielona linia. Mogłem jechać różową, dojechać pod stadion Nuevos Ministerios, tu jest stadion Realu Madryt, ale ja sobie wolałem przejść na nogach, czyli idę stąd tu, trzynaście kilometrów. Ja wiem, że ja w tym vlogu nic nie pokazuję, nie pokazuję Madrytu, ale to jest vlog taki bardziej dla mnie, a raczej spacer dla mnie, że ja sobie idę. Pozostało mi jeszcze dwie przecznice do tej wielkiej areny, czyli jakieś jeszcze półtorej kilometra, plus minus, czyli jeszcze jakieś pięć sześć kilometrów do Parku Retiro. A jeszcze trzeba się będzie zatrzymać w McDonaldzie, żeby sobie coś zjeść. Chyba się jednak przeliczyłem chodu. Dwu i pół godziny idę jedną ulicą i jeszcze nawet nie doszedłem do e, tej areny byków, o której cały czas tak mówię. A gdzie tutaj jeszcze do domu? Mira to już jest na pewno wkurwiona na mnie. Czyżbym był w Kanadzie? Tim Hortons? Konkurencja dla Subwaya. Boże, dla e, Starbucksa chciałem powiedzieć. Moi drodzy, właśnie się zbliżamy. Właśnie się zbliżamy. I zobaczcie, co znalazłem na ulicy. Jordana spotkałem. Patrzcie się. W Madrycie nawet mają baseny dla gołębi. Ale jaja. Niby Madryt, a wieża C N Tower jak w Toronto. Ten słynny łuk jak w Saint Louis. No a my w końcu, proszę Państwa, dotarliśmy pod to miejsce, które chciałem zobaczyć, czyli ten słynny Plaza de Toros. Tak, to jest właśnie to przed nami, czyli miejsce, gdzie y, walczą y, ci słynni y, ludzie, samobójcy <laughs> z bykami, z tą czerwoną płachtą. W Hiszpanii jest to niby bardzo, bardzo popularne. Autostrada. Więc to też nie wygląda na małe. Pewnie z parę tysięcy ludzi tu może wejść.
Wygląda to całkiem spoko. No moi drodzy, powiem wam, że robi wrażenie. Też nie jest to małe. Wielkich rozmiarów w Madrycie są rzeczy, w końcu w stolicy jesteśmy. No a pewnie takie, takie pokazy, czy walki byków z ludźmi pewnie trochę kosztują. No cóż, dobra, idziemy do Retiro. Warto było trzy godziny iść na nogach, żeby zobaczyć to miejsce. I właśnie za to kocham Madryt. Za takie uliczki, za takie kamienice, za takie, takie życie właśnie. Madryt jest piękny. Szkoda, że tak Kraków nie wygląda. Już wiem, gdzie jestem. Tam za mną, ale tego nie widać, jest hala Realu Madryt, gdzie występują koszykarze. Już poznaję to miejsce. Już wiem, gdzie jestem. Jest dobrze. Już niedaleko, Mira. Już jestem blisko ciebie. Park Retiro. Jesteśmy w domu. Już wiem, gdzie jestem. To znaczy, ja już dawno wiedziałem, gdzie jestem, ale jak już wiem, gdzie jest Park Retiro, to już jesteśmy naprawdę niedaleko Cibeles, czyli miejsca, z którego mielibyśmy jechać do domu. Zastanawiałem się, czy dam radę przejść jeszcze na nogach z Cibeles do, do domu, jakieś osiem kilometrów. Ale nie, nie dam rady. Jesteśmy tu przy czerwonej kropce, a mamy dojść tutaj. A my, moi drodzy, właśnie weszliśmy do parku Retiro na sekundę, żeby zobaczyć, jak to jest pięknie. No już jesteśmy prawie na miejscu, żeby wsiąść do busika, ale nie omieszkam sobie zrobić jeszcze szybkiego spacerku po parku, bo już jesteśmy przy głównym wejściu właśnie do parku. Tam e, po, przed nami, przed nami jest to takie słynne jeziorko, więc jest fajnie. No i co, moi drodzy, Mira już na mnie czeka. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Pewnie będzie tak wkurwiona, bo miałem być dwie godziny temu gdzieś. Zamiast podjechać metrem, to ten co wolał iść na nogach. No, porąbany człowiek. Porąbany.
Wsiadłem do autobusu zmęczony, ale czuję się dobrze. Jadę na Plaza Elíptica i stamtąd jeszcze i tak będę musiał przejść jakieś półtorej kilometra do domu, ale to będzie na nas czekać Mira. Z Maxito. Czy było warto przejść te trzynaście kilometrów? Oczywiście, że było warto. Madryt jest przepiękny. Kto uważa, że Madryt nie jest piękny, ten chyba nigdy nie był. Polecam każdemu, żeby tu przyjechać. Widzicie tam? Idzie Mira. Idzie Mira już. Idzie Mira. Idzie Mira z dzieckiem. Idzie Mira z dzieckiem. <laughs> Ej, bo dziecko uciekło.
Jezus, gdzie?
Ech.
No i co, nie nagrało się?
My się nagry... No i moi drodzy, już dotarliśmy do finału naszego pierwszego odcinka. Po raz kolejny w Madrycie jest tutaj z nami nasza złoza Mira. No, jest Maxito. Proszę Państwa, e, przeszedłem około czternastu kilometrów, albo i więcej. Ale nie czuję się źle. Gdy...
Oprócz tego, że wpadł do szamba, <laughs> centrum miasta.
No, w centrum miasta. O, woda, idę się zamoczyć. Więc subskrybujcie kanał w oczekiwaniu na kolejne odcinki Kargy on the Road.